Witajcie, moi drodzy widzowie. W dzisiejszym materiale recenzja zestawu LEGO City Powietrzna Policja sześć zero dwa zero osiem Areszt Spadochroniarzy. Ja jestem Lego Świat Kamila i zapraszam Was do oglądania. Na początek przyjrzymy się minifigurkom, a pierwszą z nich jest złodziejka. Na nóżkach ma nadruk szarych pasków, na białych spodenkach, tak samo jak na bluzce. Ma ona białe rękawki, żółte rączki. Z tyłu również mamy te paski. Mamy również czarny hełm z przyciemnianą szybką oraz jeden wyraz twarzy, taki nikczemny, uśmiechnięty. Widzimy, ma ona nawet tutaj mikrofon. Tak więc przejdźmy do kolejnej minifigurki. Kolejną minifigurką jest chłopięcy złodziej. Na nóżkach ma takie same nadruczki jak poprzednia minifigurka. Ma on również szarą, ciemną bluzę, pod którą mamy również taką samą koszulkę. Ma on również taki sam mikrofonik, jeden wyraz twarzy, taki uśmiechnięty, nowe przyciemniane gogle. W dwóch rękach trzyma pieniądze, również fajnie zbudowane. Z tyłu ma nowy element plecaka, z którego wystaje mu spadochron. Teraz pokażę Wam, jak lata. Kolejną minifigurką jest pan policjant. Na nóżkach w kolorze jasno-niebieskim. Ma on takie jakby szelki. Na brzuszku ma on czarną kamizelkę z szarymi kieszonkami. Ma również odznakę policjanta. Ma również czarne rękawiczki. W ręku trzyma kajdanki. Ma on również te nowe gogle, takie same jak u tamtego złodzieja, tylko że w kolorze niebieskim. Ma on również biały kask. Również posiada on mikrofon. Z tyłu mamy napis policja. Sama minifigurka prezentuje się naprawdę fajnie. I ostatnią już figurką jest pani policjant. Ma ona niezadrukowane granatowe spodenki, szare rękawiczki, granatową kamizelkę, na którym widzimy mikrofon.
odznakę policjanta oraz jasnobrązowy pas. Ma ona również biały kask z przyciemnianą szybką, a pod spodem jeden wyraz twarzy, taki uśmiechnięty z okularkami. Z tyłu mamy napis policja. Przejdźmy teraz sobie do samego zestawu. Zacznijmy od motoru pani policjant. Ma on jasno-szarą kierownicę. Po boku mamy napis policja oraz odznakę. Ma on dwa jasno-szare koła. Sam motor jest w kolorze białym. Z tyłu ma niebieski chwytak, na którym mamy kajdanki. Oczywiście możemy tutaj posadzić naszą minifigurkę policjantki i prezentuje się to naprawdę fajnie. A tak prezentuje się pojazd złodziei. Jest on w kolorze bordowym. Z przodu mamy dwa żółte światła, na których zakłada się taką specjalną siatkę. Mamy również cztery jasno-szare koła. Z tyłu mamy element, który Wam pokażę pod koniec recenzji. Tutaj może nam stanąć jeszcze jedna minifigurka. Tutaj mamy ciemno-szarą kierownicę, na której możemy posadzić naszą minifigurkę złodziejki, a tutaj minifigurkę drugiego złodzieja. A tak prezentuje się sam samolot. Zaczniemy może od przodu. Mamy tutaj znak policja. Mamy również jasno-niebieską szybkę, która jest oczywiście otwierana. Mamy żółte siedzenie dla naszego policjanta, coś dzięki czemu może on sterować. Zielone światełko, miejsce na kajdanki. Tak wygląda ono zapełnione. Po boku mamy dwa białe skrzydła. Na jednym mamy zielone światło, na drugim czerwone. Mamy również niebiesko-biały dach. Z tyłu element, który jest nadrukowany na szczęście. Mamy dwa niebieskie tylne światła oraz dwa ognie wychodzą nam z silników. Mamy również element, który za chwilę Wam pokażę. Mówiłem, że pod koniec recenzji pokażę Wam, o co tutaj chodzi z tym elementem oraz z tym. A mianowicie najpierw trzeba to sobie wysunąć za ten żółty element i wychodzi nam taki haczyk. Kiedy policjant chce złapać samochód złodziejaszków, po prostu zahacza się o ten tylny element i złodziej już jest złapany.
Dzięki za obejrzenie kolejnego mojego filmu. Wpadajcie również na mojego Facebooka pod nazwą Kamil Knabel. Jeszcze raz Wam bardzo dziękuję i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!